No i ostatnia parka bażantów, oczywiście tu już na samym przodzie, już podszedł do mnie srebrzysty przywitać się. On zaraz podchodzi, jak tylko się wchodzi do wolierki. No jemu też również wodę trzeba wymienić, bo tak samo zamarzła jak u innych. No samiczki ostrożniejsze. Już pouciekały. Na sam koniec wolierki. Z dala ode mnie, z dala od drzwi. To jest jedna, kolejne są wyżej. Oczywiście powskakiwały sobie na żerdzie. A tak spojrzałem właśnie jeszcze na ten dach. Co wcześniej tak się cieszyłem, że sobie go położyłem, że yy, ustawiłem tą żerdź, żeby sobie właśnie siedziały pod tym daszkiem. Yy, na jesień, na zimę, żeby tu ich nie, deszcz głównie nie, nie moczył, czy śnieg. Natomiast no teraz siedzą oczywiście pod daszkiem, dlatego że ja tu siedzę. Natomiast jeśli yy, ja w, kiedy, trzy dni temu chyba to jeszcze u nas padało, to oczywiście nie siedziały pod tym daszkiem, tylko wlazły sobie jak zwykle właśnie na ten korytarzyk, na tą yy, tutaj tą siatkę. I oczywiście tu sobie siedziały, deszcz padał, mokły. To już był wieczór, także na pewno przed nocą się nie schowały. I podejrzewam, tak sobie do rana siedziały. Chyba im to całkowicie nie przeszkadza, jakiś tam deszcz, jakiś tam chłód. To są bardzo odporne ptaszyska. Także dach robimy chyba tylko dlatego, po prostu nie dla swojej jakiejś takiej, yy, nie wiem, z takiego swojego zadowolenia, że zrobiliśmy dach, że na nich nie pada, że im nie, nie, woda nie płynie. Nie, chyba im to wcale nie jest potrzebne. No biorę się za wodę, wymieniam samczykowi, bo widzę, on tutaj się cały czas nie odchodzi. Ale będzie działo pewno. No nie bój się, nie bój się. <laughs> Głos podnosi oczywiście. Ale ciekawski podchodzi, no dosłownie na wyciągnięcie ręki tu jest i, i wręcz bliżej. A może tu stoi po to, żeby mi do woliery nie wpuścić. A ja tak myślę, że on leci do mnie, by się przywitać. No idę po wodę, idę tak samo, jemu przyniosę jabłuszek. I będę miał już na dzisiaj obrządek zrobiony u bażancików. No jestem z powrotem, mam już oczywiście jabłuszka pocięte na ćwiarteczki. Chcę zobaczyć, czy wezmą z ręki. O, bierze, dziobie. Ale nie wiem, czy chciał dziobnąć jabłko, czy chciał dziobnąć palca. <laughs> Nie, chyba jednak jabłko. Ale spójrzcie, nawet samiczka się odważyła podejść. Wiecie, wcześniej pokazywałem, zwiewała na koniec wolierki.
No także super. Dobra, rzucę im te jabłka. Niech sobie ona również zje, bo troszeczkę się obawia podejść. Będę musiał im któregoś dnia przygotować surówkę. Robiłem wcześniej właśnie suróweczki, bo ostatnio to tylko tak się po prostu, no rzucam to jabłko. Wiadomo, nie ma przy tym żadnej pracy. A czasu człowiek też nie bardzo ma. Natomiast wiem, że jakbym rzucał im marchew tutaj taką startą razem z buraczkiem i z jabłkiem, to i dla nich byłoby lepiej. Zawsze to jakieś takie troszeczkę inne warzywa, zawsze inne witaminki. A na pewno by zjadły tak samo ze smakiem, jak teraz widzę, że zajada jabłuszko. A samiczka spogląda na mnie. No, nim jabłuszko zamarznie, to myślę, że zjedzą. Takie nieduże pokroiłem im. Jedne, żeby tam na teraz, na te dwie godzinki miały. Myślę, że potem tak to wszystko zesztywnieje. No dobra, nie przeszkadzam. Do następnego.